Cześć, siemanko, z tej strony Brat i Brat. Dzisiaj gramy w FIFA 19, kariera za menadżera. Tylko muszę ustawić profil jako aktywny, żeby zapisywać, nie? Wpadajcie na kanał Kaluch, bo to zarządzaj profilami, to jest aktywny. Dobra, a możemy grać. Nowa kariera. Kariera menadżera. I ciekawe. To jest na przykład BVB. 4 minuty, bo nie lubię, jak jest długo meczyk, aby pobrać najnowsze składy, tak. Tak. Szymon Ertyga. Ertyga, Anglia, Niemcy. Niemcy bierzemy. Gdzie jest teraz Niemcy? Jest Niemcy. Tak, Dressa. O, i niech się ładuje. Ertyga poprowadzi klub Borussia Dortmund. Ertyga został niedawno przyjęty jako nowy szkoleniowiec klubu Borussia Dortmund. To dla wszystkich wielkie zaskoczenie. Nie? Kluby szykują się do okresu przygotowującego. W każdym z czekających nas turniejów zagra 8 zespołów podzielonych na dwie grupy. Dwie najlepsze drużyny z każdej grupy zmierzą się w półfinale. O D Cinek odcinek. No i gramy dalej. Tak, chcę zaproszenie, bo chcę zarabiać 10 tysięcy bylek do Starsy. Dobrze. Ja mam 60 tysięcy, już jesteśmy w rynku transferowym. Chciałbym zrobić jakiś transfer. Na przykład Neuer. Bo potrzebujemy dobrego bramkarza przecież, nie?
Ile on tam zarabia? 190. Dam swoją całą kasę na niego. Równo tyle, co mam na płacę, wydam, nie. Będę te słabsze kluby będę tam symulował. On to jest słaby. Ten. Można nie do przyjęcia 73. To nie. To na przykład takiego bramkarza możemy. A jakiego mamy Burki? Zbiera ogórki. Dobra. Na przykład Buffon. Też będzie jeden z najlepszych na świecie. Wartość 9000. Co 11 nie przeszedł, nie? A my mu damy 60. Burkiego bym jeszcze dał, ale nie, nie chcę. Ciekawe, ile Burki kosztuje. Zaraz zobaczymy. Zawodników. Burki, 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 Burki. Bursić. Nie pominąłem? Chyba nie. Nie, pominąłem. Burki 16 tysięcy, to nie. Stawimy sobie go. Symuluj meczyk. Tak, bo Pertis jest słaby przecież, nie. Pominiemy. Widzicie, słabiutki jak maślutko, nie. Nie do... A, przyszło jeszcze raz, że nie do przyjęcia. Dobra, gramy, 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 trzeba grać. Odrzucona. Uuu. To nie. Około 70 tysięcy. De Bruyne. Więcej kosztuje. 86. O tak. Nie, nacisnąłem. Szukaj zawodników, nacisnąłem. Napastnicy, pomocnicy. Romelu Lukaku. Lukaku, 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 Lukaku. Romelu Lukaku. Nie, za drogi. O kurczę, wyszłem, sorki. Coutinho, Pique. Dobra, zrobimy ten transferek, może się uda. To sobie rowerem pojadę. Nie mam z Arsenalem teraz.
Szybko, bo teraz jadę kosić trawę. O nie. Akademii do sezonu. O, Jesse Ozon. O, przyjęta. I dajemy tak 90. Premiera za czyste konto i tak. Symulujemy, bo też jest słaby. O, damy agentowi, bo nie chce mi się robić zdjęcia. Polaka wpuścili. Tak, widzicie, zeszedł, bo miał ten. Reusa spuścili, Philipsa, Philips, przepraszam, Philips, bo będą się zaraz czepiać. Philips. Odrzucony. To by było dzisiaj na tyle. Zrobiliśmy parę meczyków. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Nara.